Broń myśliwska to temat, który budzi wiele emocji. To nie jest po prostu narzędzie, to przede wszystkim ogromna odpowiedzialność. W Polsce, wierzcie mi, jest to ściśle regulowane i to nie tylko przez prawo, ale też przez etykę. Zastanówmy się więc razem, co tak naprawdę kryje się w arsenale myśliwego i jakie zasady stoją za każdym oddanym strzałem. No to co, zaczynamy? No dobrze, to od razu przejdźmy do sedna. Postawmy sobie to fundamentalne pytanie. Z jakiej broni w ogóle wolno polować w Polsce? I od razu powiem, odpowiedź wcale nie jest taka prosta, jak mogłyby się wydawać, bo za każdym karabinem, za każdą strzelbą stoją bardzo konkretne przepisy i, co jest może nawet ważniejsze, twarde zasady etyki łowieckiej. No właśnie, żeby w ogóle myśleć o posiadaniu broni myśliwskiej, trzeba mieć uprawnienia łowieckie. To jest absolutna podstawa. Ale, i to jest super ważne, to nie jest jakieś prawo, które się po prostu należy. Nic z tych rzeczy. To jest przywilej. Przywilej, który jest, powiedzmy to sobie szczerze, bardzo precyzyjnie obwarowany przepisami. A wszystko po to, żeby mieć pewność, że ta broń będzie używana tylko i wyłącznie do jednego celu – do polowania. Wyobraźmy sobie arsenał myśliwego nie jako szafę pełną różnych karabinów, ale bardziej jak skrzynkę z narzędziami chirurga. To nie jest jakiś przypadkowy zbiór. To bardzo wyspecjalizowany zestaw, gdzie każdy element, każda sztuka broni ma swoje konkretne przeznaczenie. Zobaczmy więc, co jest w tej skrzynce. Okej, na pierwszy ogień idzie absolutna klasyka gatunku. Strzelba gładkolufowa. Sama nazwa w zasadzie wszystko wyjaśnia. Lufa w środku jest gładka jak lustro i strzela się z niej głównie śrutem. Pomyślmy o tym jako o takiej rozpryskującej się chmurze małych metalowych kulek. To jest po prostu idealne rozwiązanie, żeby trafić w coś małego, co na dodatek szybko się porusza.
I właśnie dlatego przez ten śrut jest to broń stworzona do polowań na tak zwaną zwierzynę drobną. Mówimy tu o klasykach zającu, bażancie czy dzikich kaczkach. To jest broń, która działa na stosunkowo krótkim dystansie i, co tu dużo mówić, wymaga niesamowitego refleksu i oka.
Dobra, od strzelby przechodzimy do zupełnie innej ligi. Do broni o znacznie, znacznie większej mocy. Mowa o sztucerach. To jest już broń kulowa, czyli strzela pojedynczym pociskiem. Ale cały jej sekret tkwi w lufie. Ona nie jest gładka. Ma w środku takie spiralne nacięcia, czyli gwint. I ten gwint, wiecie co robi? Rozkręca pocisk jak bączka. To go stabilizuje w locie, co daje niesamowitą celność i zasięg. No i oczywiście kluczowa jest tu potężna energia kinetyczna, bez której etyczne polowanie na dużą zwierzynę byłoby niemożliwe.
No i właśnie dlatego sztucery to jest sprzęt do polowań na zwierzynę grubą. Mówimy tu o naprawdę potężnych zwierzętach, o jeleniach, o dzikach, sarnach. I tutaj zasada jest jedna i nie ma od niej odstępstw. Liczy się jeden, jedyny, precyzyjny strzał. To jest absolutny priorytet.
Oczywiście to nie wszystko. Istnieją też takie, powiedzmy, bardziej wyspecjalizowane konstrukcje. Na przykład broń kombinowana, której idealnym przykładem jest kniejówka. To jest takie prawdziwe dwa w jednym. Ma i lufę gładką od strzelby, i gwintowaną od sztucera. Daje to myśliwemu niesamowitą elastyczność w łowisku. Z drugiej strony mamy broń bocznego zapłonu. To już mniejszy kaliber, takie precyzyjne narzędzie, idealne do polowania na drapieżniki. Lisy, kuny, tego typu zwierzyna.
A teraz posłuchajcie tego, bo to jest moim zdaniem absolutnie kluczowe. To zdanie to kwintesencja całej filozofii, która stoi za polskim prawem łowieckim. Posiadanie broni nie jest jakimś hobby czy celem samym w sobie. Nie, to jest narzędzie. Narzędzie, które jest nierozerwalnie związane z czymś większym, z prowadzeniem gospodarki łowieckiej. Ta zasada niezbędności jest tu po prostu fundamentem wszystkiego.
Okej, mamy już rodzaje broni, ale zejdźmy teraz poziom niżej, bo to robi się jeszcze ciekawsze. Sama broń to jedno, ale to, co wkładamy do środka, to jest równie, a może nawet bardziej istotne. Dobór kalibru. To nie jest wbrew pozorom tylko kwestia techniczna. To jest samo serce etyki myśliwskiej.
Spójrzmy na tą tabelę, ona to świetnie pokazuje. Weźmy na przykład sarny czy daniele. Tutaj używa się lżejszych kalibrów, na przykład popularnego 243 Winchester. Ale kiedy idziemy na grubszego zwierza, na jelenia albo na dzika, no to już potrzebujemy znacznie więcej mocy. I stąd bierze się popularność takich kalibrów jak 30-06 czy stary dobry 8x57. Jak widać, każdy wybór jest bardzo konkretnie podyktowany tym, na co polujemy, rozmiarem, masą, budową zwierzęcia.
I tutaj dochodzimy do absolutnie najważniejszej kwestii. Ten cytat trzeba sobie wbić do głowy. Użycie za słabego kalibru to jest najgorsze, co myśliwy może zrobić, bo wtedy zwierzę nie zginie od razu. Zostanie tylko ranne i będzie uciekać, cierpiąc w męczarniach. To jest po prostu niedopuszczalne i sprzeczne ze wszystkimi zasadami. Celem jest jeden, szybki, humanitarny strzał, a odpowiedni kaliber to warunek konieczny, żeby to w ogóle było możliwe.
No dobrze, mamy już broń, mamy dobrany kaliber, czas na ostatni, ale cholernie ważny kawałek tej całej układanki – amunicja. I tutaj, zgadnijcie, znowu przepisy i etyka wyznaczają bardzo, bardzo wyraźne granice.
Generalnie amunicję możemy podzielić na dwa główne typy. Z jednej strony mamy amunicję kulową, czyli tę do sztucerów. Używa się w niej pocisków tak zwanych półpłaszczowych. One są specjalnie skonstruowane, żeby po trafieniu w cel, mówiąc obrazowo, rozkwitały jak grzyb. To tak zwane grzybkowanie. Dzięki temu cała energia pocisku jest oddawana bardzo szybko w celu. A z drugiej strony mamy amunicję śrutową, gdzie, jak już mówiliśmy, najważniejszy jest dobór odpowiedniej wielkości tych małych kuleczek do konkretnego gatunku zwierzyny.
A teraz uwaga, bo prawo w tej kwestii jest twarde jak stal i nie ma żadnego ale. Absolutnie kategorycznie zabronione jest używanie jakiejkolwiek amunicji wojskowej. Jakieś pociski smugowe, zapalające, przeciwpancerne, zapomnijcie. To nie ma nic wspólnego z łowiectwem i jest po prostu surowo zakazane. Koniec, kropka. Warto też dodać coś, co pokazuje, że łowiectwo nie stoi w miejscu. Chodzi o ekologię. Ołów, jak wiemy, jest toksyczny, truje środowisko, dlatego coraz bardziej popularna, a w niektórych miejscach już nawet obowiązkowa, staje się amunicja bezołowiowa. I to jest świetny dowód na to, że współczesne łowiectwo naprawdę stara się odpowiadać na wyzwania związane z ochroną naszej przyrody. I ten cytat znowu idealnie to wszystko spina w całość. To jest po prostu system naczyń połączonych. Odpowiednia broń, do tego właściwy kaliber i na koniec właściwa amunicja. Wszystko musi grać razem. Musi być spójne, etyczne i oczywiście w 100% legalne.
Dobrze, spróbujmy to wszystko zebrać do kupy. Te wszystkie technikalia, o których mówiliśmy, te wszystkie przepisy, zasady, kalibry, rodzaje amunicji. To wszystko tak naprawdę sprowadza się do jednego nadrzędnego słowa kluczowego. Odpowiedzialność. Odpowiedzialne polowanie.
I można to ująć w takiej prostej czteropunktowej liście. Taki dekalog odpowiedzialnego myśliwego. Po pierwsze, wybierz odpowiednią broń. Po drugie, dopasuj do niej właściwy kaliber. Po trzecie, użyj legalnej i etycznej amunicji. A wszystko to, te trzy kroki, prowadzą do celu numer 4, tego najważniejszego, zapewnienia humanitarnego, skutecznego strzału.
I to wszystko prowadzi nas do takiego jednego, finalnego pytania, które chyba warto sobie zadać. No bo znamy już narzędzia, znamy przepisy, ale jak ta cała teoria, ta wiedza, ta etyka, jak to wszystko przekłada się na praktykę? Na ten jeden ułamek sekundy, w którym myśliwy w lesie musi podjąć decyzję, strzelać czy nie? To już jest temat na zupełnie inną opowieść. A jeśli kogoś ten temat wciągnął i chciałby dowiedzieć się więcej, jak wygląda ta cała ścieżka do legalnego posiadania broni myśliwskiej w naszym kraju, to mam dobrą wiadomość. W opisie pod tym materiałem jest link do darmowego e-booka, taki przewodnik krok po kroku. Jakie papiery, jakie badania, jak wygląda egzamin, wszystko jest tam wyjaśnione. Zerknijcie, jeśli macie ochotę. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia.